Lekcja piąta. Zarządzanie bazą danych materiałów oraz ich cenami. Do TruTopsCalculate załadujemy dotychczasowy stan naszej kalkulacji i przeglądając strukturę dla konkretnego detalu, na przykład dla detalu Bend 33, poniżej operacji cięcia laserowego jest zawarta informacja, z jakiego materiału detal jest wykonany. Po podświetleniu pozycji materiałowej i po podświetleniu zakładki Widok pojedynczej pozycji widzimy wszelkiego rodzaju informacje dotyczące rozliczenia kosztów materiału, łącznie z informacją, z jakiego detalu, jaki materiał detal ma przypisany w swoich właściwościach. Na tym etapie istnieje również możliwość przypisania do detalu zupełnie innego materiału, co zmieni oczywiście wartość naszej kalkulacji. Jeżeli wybierzemy teraz blachę o grubości 3 mm, nastąpiło natychmiastowe przeliczenie kalkulacji według zmodyfikowanego materiału. Teraz, korzystając z okazji, pokażemy sobie dwa tryby pracy oprogramowania TruTopsCalculate w zakresie przeliczania zmodyfikowanych wartości. Otóż w górnym pasku naszego menu jest koło zębate, które służy do tego, aby zarządzać sposobem przeliczania naszej kalkulacji. W sytuacji, w której jakakolwiek zmiana w naszej kalkulacji powoduje natychmiastowe przeliczenie kosztów, świadczy o tym, że mamy w konfiguracji TopsCalculate aktywowane automatyczne aktualizowanie kalkulacji. Z tą opcją można pracować wtedy, kiedy kalkulujemy relatywnie niedużą ilość detali, gdyż system jest w stanie na bieżąco i bez zbędnej zwłoki dokonywać wszelkich przeliczeń, na przykład wtedy, kiedy zostanie zmieniona ilość kalkulowanych detali. Jednak w sytuacji, w której będziemy kalkulować kilkadziesiąt, kilkaset detali, rekomendujemy wyłączyć funkcję automatycznej aktualizacji. Jak w takiej sytuacji będzie zachował się system?
W momencie, kiedy zmienię z powrotem przypisany do detalu Bend 33 materiał na ST3720, nie nastąpiło automatyczne przeliczenie ceny, natomiast dwa elementy na ekranie zaświeciły się na czerwono, które ten czerwony kolor informuje mnie, że aktualnie pokazana cena, koszt nie odpowiada aktualnie wprowadzonym wartościom. Aby spowodować, żeby system dokonał przeliczenia, klikamy w koło zębate, co spowodowało natychmiastowe przeliczenie kalkulacji. Wracając do ceny materiału, pokazane jest, że blacha czarna kalkulowana jest według określonej stawki za kilogram. Gdzie ta informacja, skąd ta informacja pochodzi, gdzie została wprowadzona. Otóż w zakładce System, Zarządzanie danymi jest cała sekcja odpowiedzialna za konfigurację materiałów oraz ich cen. Wszystko zaczyna się od grupy tworzyw, gdzie mamy możliwość wpisania bazowej ceny określonego tworzywa, na przykład blachy czarnej, blachy nierdzewnej, za kilogram. Oprócz tego istnieje możliwość wpisania wartości ceny, po której odbierany jest złom. Na bazie ceny z grupy tworzyw system jest w stanie policzyć cenę każdego arkusza poprzez proste wyliczenie pola powierzchni, grubości, ciężaru właściwego materiału, no i oczywiście ceny bazowej. W jaki sposób możemy zarządzać cenami? Na poziomie grupy tworzyw mamy podstawowe materiały, tak jak w przypadku maszyn, możemy również tymi materiałami zarządzać, możemy materiały kopiować, wstawiać, edytować.
Dla blachy czarnej po kliknięciu dwukrotnym myszką mamy możliwość sprawdzenia, skąd w naszej kalkulacji wzięła się cena 1,25 euro za kilogram. Cena złomu wpisana 0,2 euro za kilogram. Oczywiście wszystko możemy dopasować do tych cen, według których funkcjonuje nasza firma. Na bazie grupy tworzyw definiowane są materiały. Otóż przez materiał rozumiemy tworzywo plus dodana informacja na temat grubości tego tworzywa. W bazie danych materiałów konwencja przyjęta jest następująca, że typ blachy, tutaj w przypadku tego podświetlonego rekordu jest to blacha nierdzewna o grubości 1 mm. Konwencja przyjęta, jeżeli chodzi o nazewnictwo materiałów, to jest typ blachy, potem myślnik i wyrażona w dziesiątych częściach milimetra grubość blachy. Jeżeli mamy blachę nierdzewną o grubości 1 mm, możemy wejść we właściwości tej blachy. Jest tutaj przypisane w tym momencie tworzywo, nazwa, dodatkowe uwagi, wszystko to są pola, które mogą podlegać swobodnej edycji. Natomiast razem z taką blachą jest możliwość określenia pewnych dodatkowych atrybutów. Między innymi mamy możliwość określenia na przykład w przypadku blachy nierdzewnej, czy blacha będzie podlegała operacji odparowania w przypadku blachy pokrytej folią, czy nie. Innymi słowy, operacja, określenie, czy blacha jest ofoliowana, czy nie, rzutuje na to, w jaki sposób będzie kalkulowana potem usługa cięcia laserowego, bo albo wtedy cięcie w przypadku blachy nieofoliowanej będzie po prostu cięta, natomiast w przypadku blachy pokrytej folią może być potrzeba skalkulowania dodatkowo operacji odparowania folii przed jej wycięciem.
Na razie mamy zdefiniowaną blachę nierdzewną o grubości 1 mm, która nie jest ofoliowana. A chcielibyśmy teraz stworzyć blachę nierdzewną o grubości 1 mm, która będzie pokryta folią i o której będzie wiadomo, że podczas jej kalkulowania będzie potrzebna operacja odparowania folii. Robimy to w sposób następujący. Na materiale naciskamy prawy przycisk myszki, wybieramy operację kopiowania materiału, a następnie operację wstawiania materiału. Został stworzony nowy materiał, który możemy poddać edycji. I w pierwszej kolejności zaproponuję konwencję nazewnictwa, że blachę pokrytą folią, jak w zakresie oznaczenia, wpiszemy, że to będzie jeszcze dodatkowe podkreślenie z literką F jak folia. W zakresie właściwości pod tytułem ofoliowanie wybiorę, że to będzie blacha ofoliowana jednostronnie i w takiej sytuacji mam możliwość podjęcia decyzji, czy przewiduję kalkulowanie operacji odparowania tej blachy i mam do wyboru dwie strategie. Albo odparowywanie będzie kalkulowane dla całego konturu, dla wszystkich wycinanych konturów, czy tylko w punktach wkłucia. Załóżmy, że będziemy odparowywać blachę wzdłuż wszystkich konturów przed cięciem. Na ten moment koszt zakupu tej blachy jest liczony według stawki bazowej tworzywa pod tytułem blacha nierdzewna. Natomiast trzeba sobie powiedzieć, że to jest blacha pokryta folią, w związku z czym być może jej cena będzie się różnić niż od ceny blachy standardowej. W takiej sytuacji najprościej jest odznaczyć opcję obliczyć cenę i w tym przypadku mamy możliwość wpisania wprost, jaka będzie kalkulowana cena arkuszy, które będą miały przypisany materiał 14301-10 podkreślenie F.
Póki co zatwierdzamy te zmiany, naciskamy OK. I w bazie danych materiałów pojawił się materiał o grubości 1 w postaci blachy ofoliowanej. Możemy na tym etapie określić jeszcze jedną rzecz. Otóż możemy podjąć decyzję, za pomocą jakiej tabeli technologicznej dla kalkulowanej maszyny system będzie kalkulował koszt i czas, a raczej czas i koszt cięcia tej blachy. W tym celu w sekcji Technologia cięcia możemy nacisnąć pustą kartkę papieru i dla naszej zdefiniowanej maszyny TruLaser 3030 L81 6000 W wybieramy tabelę technologiczną na cięcie azotem i dodatkowo wybieramy regułę pracy i tu już jest troszeczkę wiedzy technologa zajmującego się programowaniem tej maszyny potrzebna. Otóż reguła, która kalkuluje również odparowanie, nazywa się 4P i naciskamy OK. Efekt, który uzyskaliśmy, jest następujący. W momencie, kiedy będziemy przeprowadzać kalkulację detalu lub detali, które będą miały przypisany materiał blacha nierdzewna o grubości 1 mm pokryty folią dla maszyny TruLaser 3030 L81 6 kW, system będzie proponował zastosowanie tej tabeli do wyliczenia kosztów cięcia. Naciskamy OK. To, czego nam w tym momencie jeszcze potrzeba, potrzeba nam zdefiniowania arkuszy blachy, czyli konkretnych formatów blachy, na których system TruTopsCalculate będzie generował ułożenie. I definiujemy te arkusze w zakładce Arkusze. <clears throat> Tutaj dla poszczególnych materiałów, tutaj jest na przykład blacha nierdzewna o grubości 1 mm, mamy możliwość zarządzania formatami blachy znajdującymi się w bazie danych i możemy podejść do zagadnienia definicji nowego materiału w znany sposób. Jeżeli będziemy chcieli na przykład zdefiniować arkusz blachy nierdzewnej o grubości 1 mm o formacie 2 na 1000. Możemy skorzystać z istniejącego arkusza, dokonać kopiowania arkusza, wstawienia. Następnie poddajemy arkusz edycji i pierwszą rzeczą, którą zmienimy, bo chcemy mieć arkusz blachy nierdzewnej ofoliowanej, podepniemy do właściwości tego arkusza odpowiedni materiał i w oznaczeniach również wpiszemy znacznik, który nam umożliwi łatwe identyfikowanie tego arkusza przy wyszukiwaniu w bazie. I podobnie jak w przypadku materiału, istnieje możliwość albo bazowania na cenie wyliczonej poprzez gabaryt arkusza pomnożony przez pole powierzchni arkusza pomnożone przez jego grubość, przez ciężar właściwy blachy nierdzewnej, przez koszt zakupu blachy nierdzewnej o grubości 1 mm ofoliowanej. I na tej podstawie system wylicza cenę, która jest tutaj podana. Albo możemy powiedzieć nie. Ja tutaj wpiszę w tej chwili tę cenę, po której kupuję ten arkusz blachy od mojego dostawcy i ta cena będzie w tym momencie ceną braną pod uwagę przy kalkulacjach dotyczących tego formatu blachy. Arkusz jest zdefiniowany na podobnej zasadzie. Oczywiście możemy definiować kolejne formaty, z których potem będziemy mogli korzystać przy generowaniu kalkulacji. Poszukajmy materiału o grubości 2 mm, blacha czarna. Tutaj jest nasz materiał. To był ten materiał, który do tej pory stosowaliśmy przy naszych kalkulacjach. Tutaj proszę zwrócić uwagę, jest już zdefiniowana tabela technologiczna, która jest wykorzystywana przy generowaniu technologii dla maszyny 6 kW. Ja będę chciał teraz zmienić tę tabelę technologiczną na inną. Jest w tym momencie możliwość wczytania następnej tabeli technologicznej. Wybieram maszynę TruLaser 3030 L81.
I określam, że będę wykorzystywał tutaj do wyliczenia technologii cięcia standardową tabelę technologiczną z wykorzystaniem gazu pod tytułem azot. Naciskam OK. Została wybrana tabela technologiczna i tą pierwszą tabelę, która dotychczas była zdefiniowana jako domyślna, pozwolę sobie usunąć, czyli tabela aktualnie wybrana będzie podpowiadana przy każdej nowo robionej kalkulacji jako tabela wyjściowa do jej wykonania. Naciskamy OK, zatwierdzając modyfikację. Wyjdziemy z zarządzania bazą danych poprzez przycisk OK i przyjrzymy się naszej kalkulacji w zakresie materiału, ale od innej strony. Od strony wygenerowanych nestingów. Aby przeprowadzić analizę od strony nestingu, ustawiamy pulpit w trybie widoku obłożenia arkusza. Widzimy, jakie detale mamy ułożone z blachy czarnej o grubości 2 mm i na ten moment dla detalu Bend 06 mamy pokazane, że Bend 06 jest ułożony na jednym arkuszu jedna sztuka. No, dlaczego jedna sztuka? No bo tutaj taka ilość została wpisana. Powiedzmy, że tego detalu będziemy robili 100 sztuk. Pamiętamy, że po wpisaniu wartości przy wyłączonym automatycznym przeliczaniu musimy nacisnąć przelicz. Detal został ułożony na arkuszu blachy. Jeżeli pojedziemy na poziom całego zlecenia i wyświetlimy sobie listę arkuszy, w takiej sytuacji będziemy widzieli, na jakich arkuszach blachy zostały ułożone poszczególne detale. Przeglądając sposób ułożenia, nie sposób nie zauważyć, że system w tym przypadku zastosował układanie detali bez ich mieszania na arkuszach blachy.
Jest to efekt ustawienia wstępnego w zakładce System ustawienia. W momencie, kiedy będę chciał spowodować, aby na poziomie aktualnie wykonywanej kalkulacji detale były mieszane przy układaniu, wystarczy, że w parametrach układania zaznaczę opcję Układanie z mieszaniem detali i nacisnę przycisk Przelicz. Efektem jest natychmiastowe zmniejszenie wartości mojej kalkulacji. I jeżeli teraz dokonamy przejrzenia ułożonych arkuszy, będziemy widzieli, że jest ich zdecydowanie mniej. Co więcej, na ostatnim arkuszu blachy mamy pokazane, że szarym kolorem przedstawiony jest kalkulowany i naliczany klientowi materiał, natomiast kolorem białym pokazany jest ten obszar arkusza, który zostanie odliczony z kalkulacji jako odcięty arkusz resztkowy. O sposobie zachowania systemu przy liczeniu materiału decyduje to, co jest ustawione na poziomie właściwości materiałowych w zakładce Widok pojedynczej pozycji. W momencie, kiedy przesuniemy widok ekranu w dół, mamy pokazany sposób określenia arkusza resztkowego i z dostępnych opcji możemy powiedzieć, że będziemy chcieli naszą kalkulację przeprowadzić bez uwzględniania czy odliczania arkusza resztkowego. Po naciśnięciu przycisku Aktualizuj kalkulację wartość kalkulacji wzrosła. Możemy to również zweryfikować na poziomie obłożenia arkusza. Może pójdziemy na całe zlecenie, aby widzieć wszystkie arkusze dla wszystkich detali. W tym przypadku ostatni arkusz jest liczony w całości. I jeszcze raz podświetlimy materiał. Pójdziemy do widoku pojedynczej pozycji i jest bardzo interesująca opcja odliczania wartości arkusza resztkowego na zasadzie odcięcia schodkowego. Dokonujemy przeliczenia, idziemy na całe zlecenie, patrzymy na ułożenie arkuszy i na 13 arkuszu będziemy teraz widzieli, że arkusz resztkowy został wyliczony na zasadzie krzywej schodkowej i w tym przypadku oczywiście wartość kalkulacji na skutek zastosowania bardziej oszczędnego sposobu liczenia została zmniejszona. Jeżeli popatrzymy na właściwości zakładki Materiał na pozycji widok pojedynczej pozycji, jest jeszcze jedna interesująca funkcja. Otóż istnieje możliwość podczas wykonywania kalkulacji odliczenia wartości odzyskanego złomu. Zaznaczając tę opcję i ponownie dokonując przeliczenia, system w strukturze kosztów naszej kalkulacji pokazał, że od wartości arkuszy została odliczona wartość odzyskanego po wycięciu tych arkuszy złomu, co spowodowało znaczne obniżenie wartości zlecenia po stronie kosztów. Zapisujemy naszą kalkulację. Będzie to już teraz kalkulacja czwarta. Kończymy lekcję piątą i zapraszamy na lekcję szóstą. Dziękuję.